Wiadomo, zawsze fajnie jest grać u siebie na starej hali, gdzie rozgrywało się wiele meczów. No, przeciwnik ciężki, tak jak się spodziewaliśmy, dostaliśmy tak naprawdę lekcję, ale mamy zamiar wyciągnąć z niej wnioski i chcemy, żeby to zaprocentowało w kolejnych meczach.
Chciałem zapytać o mecz z Kaliszem za niedługo. To powinien być łatwiejszy przeciwnik. Jest szansa na kolejne zwycięstwo. Drugie dopiero, ale jest szansa.
Znaczy tak, wiadomo, że w porównaniu do Kielc może i łatwiejszy, ale tak naprawdę dla nas nie ma łatwych przeciwników w lidze. Z każdym czekają nas mega, mega ciężkie mecze, ale nie nastawiamy się w żadnym z tych meczów na przegraną. W każdym meczu walczymy, chcemy jak najwięcej punktów wyciągnąć w tym sezonie.
Ja bym tego nie rozpatrywał w, jak, jako jakiejś tragedii, czy byśmy stracili czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt dwie bramki, co to jest za różnica tak naprawdę z takim zespołem. Nam tutaj chodziło o zupełnie coś innego, poćwiczenie pewnych elementów i, i, i gdzieś tutaj mam pretensje, że z, przeciwko takim zawodnikom, takiej klasy zawodnikom popełniamy tak nonszalanckie i, i głupie, proste błędy. Jeżeli to takie piłki, które, które my chcieliśmy i próbowaliśmy dogrywać, w szczególności do obrotowych, by dochodziły, no to myślę, że to byłoby bardzo niedobrze, niedobrze by świadczyło o obronie kieleckiej. Więc po prostu to nie mogło się wydarzyć. Z tego szły proste kontry i, i dlatego ten wynik tak właśnie wyglądał. E, czy tych bramek było za dużo? Oczywiście, że było za dużo, ale oczywiście, że było za dużo po stronie rzuconych po stronie Kielc, ale, ale i rzuconych po, po naszej stronie. trzydzieści bramek, nie wiem, czy w którymś meczu żeśmy w, tej, w tym sezonie tyle bramek rzucili, także, także tutaj zupełnie spokojnie bym do tego podchodził. Po prostu różnica, różnica i to klas między zespołami i, i myślę, że w, nad tą różnicą nie ma co się zastanawiać.